W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Księgi Mądrości. Dlatego się modliłem i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przeniosłem ją nad berła i trony i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej ma wartość błota. Boże Ojcze, dziękujemy Ci za minione dni, za cały miniony tydzień, w którym obdarzyłeś nas swoimi łaskami. Jesteśmy wdzięczni za Twoją nieustanną opiekę, za to, że zawsze nad nami czuwasz, że w Twoich dłoniach jesteśmy bezpieczni. Panie, prosimy, błogosław nam i naszym rodzinom w nowym tygodniu. Nie pozwól, byśmy w tych dniach zbłądzili, oddając hołd bożkom współczesnego świata, pieniądzom i konsumpcjonizmowi. Błagamy, wlej w nasze serca prawdziwą mądrość, oświeć nasze umysły, by cała nasza uwaga poświęcona była temu, co naprawdę dobre, piękne i mądre, co będzie z korzyścią dla naszej duszy. Pozwól nam wszystkim żyć jak prawdziwi chrześcijanie. Prowadź nas każdego dnia, byśmy wybierali światłość zamiast ciemności. Pragniemy z Tobą kroczyć po ścieżkach życia. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!